Cześć! Nazywam się Martyna Jarosińska i jestem studentką czwartego roku psychologii stacjonarnej na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Moje studia zbliżają się ku końcowi, więc myślę, że mogę podzielić się z Wami szczerą opinią i doświadczeniem. Dlaczego wybrałam ten kierunek? Był to impuls, na który złożyło się kilka czynników. Po pierwsze, w liceum poznałam ludzi, którzy powierzali mi swoje prywatne sprawy i właśnie ich zaufanie stało się jedną z inspiracji. Kluczową rolę w mojej decyzji o podjęciu studiów psychologicznych wywarł wolontariat, kiedy to zetknęłam się z dziećmi z różnymi zaburzeniami. Te dzieci, mimo trudnych doświadczeń życiowych, miały w sobie dużo siły. Właśnie wtedy zrozumiałam, że chcę pomagać innym ludziom. A studia tylko utwierdziły mnie w tym przekonaniu. W psychologii wszystko zaczyna się od głowy. Każdy człowiek posiada niepowtarzalny pryzmat, przez który w indywidualny sposób widzi, odczuwa i reaguje. Gdy zaczynamy rozumieć siebie, łatwiej nam zrozumieć motywacje innych, tolerować, wybaczać lub zwyczajnie być szczęśliwym. A ja, zaczynając studia, zupełnie nie zdawałam sobie wcześniej sprawy, jakie możliwości, jak szeroki wachlarz tematów i zagadnień oferuje mi psychologia. Była i jest dla mnie nie tylko kierunkiem studiów, ale także tajemnicą, odkrywaniem nowych rozwiązań, źródłem rozwijania siebie oraz wiedzy o człowieku. A dlaczego U K S W? Dokonując wyboru, szukałam uczelni, którą cechować będzie doświadczona kadra naukowa, ciekawy, ale nie przeciążający program, możliwość efektywnego łączenia teorii z praktyką i ogólnie mówiąc pozytywna, inspirująca do działania atmosfera. Na U K S W znalazłam to wszystko. Wykładowcy to osoby pracujące w zawodzie z ogromnym bagażem wiedzy i doświadczenia oraz ze smykałką do nauczania. Program zajęć, oprócz przedmiotów obowiązkowych, przewiduje miejsce na zajęcia, które mogę wybrać sama w zależności od tego, jaka dziedzina psychologii mnie interesuje. Można więc uczęszczać na zajęcia o zarządzaniu zasobami ludzkimi w organizacji, resocjalizacji przestępców seksualnych, opiniowaniu sądowo-psychiatrycznym czy o aspektach budowania wizerunku marki. Mamy także wiele zajęć, które wymagają praktycznego zastosowania wiedzy. Prowadzimy wywiady z pacjentami oddziału psychiatrycznego i tak, <laughs> zajęcia odbywają się w szpitalu. Przeprowadzamy badania z obcokrajowcami, bierzemy udział w spotkaniach grup terapeutycznych, korzystamy ze sprzętu do badań takiego jak system wiedeński czy symulator samochodowy. Instytut Psychologii zapewnia także możliwość dodatkowego rozwoju w postaci koła naukowego studentów psychologii, do którego należy obecnie ponad dwustu studentów. W kole działa aż dziewięć sekcji, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jest to sekcja seksuologii, sekcja psychologii sądowej i penitencjarnej, psychologii lotniczej i kosmicznej, psychologii egzystencjalnej, psychologii międzykulturowej, psychologii antropologicznej, psychosomatyki, psychologii ewolucyjnej i sekcja istotna statystycznie. Szeroki wybór, prawda?
W kole naukowym studenci organizują i biorą udział w wykładach znanych naukowców, także zagranicznych, w konferencjach naukowych, prowadzą badania, których wyniki prezentują w czasopismach naukowych, ale przede wszystkim dyskutują ze sobą i wymieniają się swoimi doświadczeniami. Mogłabym jeszcze długo opowiadać, ale najlepiej, jeżeli sami przekonacie się o tym, ile możliwości oferuje wybór psychologii na U K S W. Do zobaczenia!